Ale dziwnie tak gadać do kamery z powrotem. No witam! Na początku tego filmu chciałbym wam przypomnieć, żebyście pamiętali, aby zasubskrybować ten kanał, aby być na bieżąco z moimi filmami, których ostatnio dużo nie wrzucam, ponieważ się przeprowadzałem, a wiecie, jak to jest z przeprowadzkami, duży chaos i te sprawy. Ale to się zmieni, tak więc pamiętajcie, aby subskrybować ten kanał, aby być na bieżąco z moimi najnowszymi produkcjami, filmami. Mogę powiedzieć, że zaczął się sezon taki chłodny już, naprawdę. Mroźno, mroźno, czas na Harry'ego Pottera. <laughs> Sezon Harry Potterowy uważam za otwarty. Mam nadzieję, że podoba wam się moje nowe tło. Nadal ja nad nim jakoś tutaj pracuję, tak więc chciałem tylko poinformować, okej. W każdym razie, jakiś czas temu nagrałem dwa odcinki z 10 rzeczy, których mogliście nie zauważyć, oglądając Harry'ego Pottera. I dzisiaj postanowiłem przekazać wam kolejne 10 rzeczy, których mogliście nie zauważyć, oglądając Harry'ego Pottera. Właśnie, póki nie zapomnę, praktycznie cały ten odcinek jest stworzony dzięki wam, ponieważ w poprzednich odcinkach pisaliście mi w komentarzach wiele innych rzeczy, których mogliśmy nie zauważyć, oglądając Harry'ego Pottera. Nawet dostałem parę wiadomości prywatnych, tak więc dziękuję i cieszę się, że budujemy ten kanał razem. Ostatnia informacja. Pamiętajcie, aby wpaść na moją grupę na Facebooku, która jest w opisie tego filmu. Tam możecie być na bieżąco <laughs> z... Co to za ruch? Tam możecie być na bieżąco z informacjami z Harry'ego Pottera. Staram się tam wypisywać różne rzeczy. Wielu z was też wypisuje różne rzeczy, tak więc zapraszam na tą grupę. Link w opisie tego filmu. W Harrym Potterze i Komnacie Tajemnic jest pokazana taka dość zaskakująca scena w stylu Marvela. Powiedziałbym, że to jest dość styl Marvela. Jest to scena z Gilderoyem Lockhartem, a przede wszystkim z książką Kim Jestem, która była widoczna w oknie na ulicy Pokątnej. Z tego co wiem, nie dowiedzieliśmy się nic na temat tej książki Kim Jestem Lockharta z książek Harry'ego Pottera, tylko ona była chyba stworzona tylko w filmie, tak mi się zdaje. Prawdopodobnie było to ostatnie z dzieł Lockharta, które zostało napisane po tym, jak stracił pamięć, ale czy on sam ją oficjalnie napisał? Tego nie wiem. W każdym razie jest to na pewno ciekawy szczegół. Ludzie, którzy oglądają napisy końcowe i czekają na jakieś ciekawe rzeczy, to no podejrzewam, że byli zadowoleni. W szóstej części Harry'ego Pottera, jak Harry siedzi sobie w kawiarence i czyta gazetę, to po prawej stronie można zobaczyć ciekawy szczegół. Chodzi o sam prawy górny róg gazety, gdzie widzimy nowego rezydenta Azkabanu, czyli samego Lucjusza Malfoya. W Harrym Potterze i Insygnii Śmierci dowiadujemy się, że Moody umarł i informuje nas o tym sam Bill Weasley. Ale zaskakującą rzeczą, której mogliście nie wiedzieć, jest to, że aktor, który właśnie informował wszystkich tam zgromadzonych, że Moody nie żyje, czyli Domhnall Gleeson, jest tak naprawdę synem aktora, który odgrywał rolę Moody'ego, czyli Brendana Gleesona.
Moody nie żyje.
Tak więc syn mówił, że jego ojciec umarł. Tak jakby, co nie? To jest strasznie takie dziwne. Jak wiemy, filmy zarabiają na product placement, czyli pokazywaniu specyficznego produktu, marki w filmie, przy tym ją promując. Na pewno nie jest to tania rzecz, a przede wszystkim przy produkcji tak wielkiej, jaką był Harry Potter, to na pewno musiało ich drogo kosztować. Jak mam być z wami szczery, to nigdy nie zauważyłem product placementu w Harrym Potterze.
Po prostu myślałem, że go tam nie ma, ale okazało się inaczej. Jednym z najpopularniejszych product placementów w Harrym Potterze były same konwersy, czyli te bardzo, bardzo popularne trampki, które na przykład nosiła Luna. I nawet były momenty, że Harry również nosił je też. Pamiętam, jak w Zakonie Feniksa był taki shot kamery, jak one zwisały z góry. Również kurtka, jaką nosił Harry, była product placementem, była to kurtka marki Belstaff. Po tym, jak ta kurtka pojawiła się na ekranie, to sprzedaż właśnie tych kurtek poszła bardzo do góry i ta kurtka została nazwana kurtką Harry'ego Pottera. Na początku serii Harry'ego Pottera, jak sam Harry Potter poznaje świat magii, to Ron zapoznaje go z czekoladową żabą w Hogwarts Express, czyli pociągu do samego Hogwartu. Harry otwiera żabę po raz pierwszy, żaba oczywiście wyskakuje przez okno i tyle, i tyle po niej słyszeliśmy, tyle po niej widzieliśmy, tyle jej było. Ale w Harrym Potterze Insygnii Śmierci części ostatniej, jak dzieci Golden Trio wsiadają do wagonu, przygotowują się do odjazdu pociągu do Hogwartu, to czekoladowa żaba wskakuje przez okno, sugerując moim zdaniem początek nowej serii, nowej historii. Bardzo ciekawy szczegół. W Harrym Potterze i Kamieniu Filozoficznym jest widoczny obraz postaci historycznej. Tą osobą jest Anna Boleyn, czyli żona Henryka VIII Tudora. Jak mam być z wami szczery, to nigdy nie zwracałem uwagi na obrazy w Harrym Potterze. Kiedyś obiło mi się o uszy, że tworzyli te obrazy, wzorując się na rodzinie, albo na samych producentach, albo ludziach, którzy pracowali w tym filmie, żeby po prostu wypełnić luki. Ale jak mam być z wami szczery, to nie wiem, ile w tym prawdy. Anna Boleyn była drugą żoną Henryka VIII Tudora i myślę, że dlatego właśnie jej obraz wisiał na drugim piętrze. Anna była oskarżona o bycie czarownicą. Nie wiem, ile w tym prawdy, ale podejrzewam, że stąd jest to właśnie połączenie z Harrym Potterem. No to jak już mówimy o kamieniu filozoficznym, no to pogadajmy o nim trochę, no. W pierwszej części Harry'ego Pottera Oliver Wood zapoznaje Harry'ego Pottera z Quidditchem. Pokazuje on mu znicz po raz pierwszy i nie wiem, czy zauważyliście, ale Oliver nie może utrzymać wzroku na zniczu. Harry, dla niego to jest po prostu dość, wygląda na dość proste i ta scena udowadnia, że Harry będzie dobrym szukającym. Okej, kolejne rzeczy, których mogliście nie zauważyć w kamieniu filozoficznym, to są sceny, w których są wykorzystywane efekty specjalne zamiast aktorów. Dobrze znana scena, jak Hermiona napotyka trolla i Ron wraz z Harrym jej pomagają. Jak Harry Potter jest na samym trollu, to tak naprawdę nie jest to prawdziwy aktor, czyli Daniel Radcliffe, tylko komputerowo wygenerowany Harry Potter. Zwróćcie na to uwagę. To nie jest prawdziwy aktor. Twórcy nie byli w stanie stworzyć sceny, w której no, Daniel Radcliffe, czyli aktor, który odgrywał Harry'ego, mógłby wykonywać te sceny na samym trollu, tak więc musieli się posłużyć komputerem. Ale to nie koniec, jest więcej takich momentów, gdzie aktorzy są stworzeni komputerowo. Sam byłem naprawdę zaskoczony. Na przykład scena z Nevillem, jak nie mógł opanować miotły. W tej scenie nie zawsze był sam Matthew Lewis, ale również była jego wersja komputerowa.
Myślę, że podobnie było z Harrym Potterem, jak łapał klucz latając na miotle pod koniec pierwszej części. Są tam widoczne sceny, gdzie dosłownie aktor lata na miotle, lecz później jest to komputerowa wersja aktora. Zauważyłem, że jak były jakieś takie bardziej rygorystyczne, takie cięższe ruchy do wykonywania na miotle, no to aktorzy po prostu ich nie wykonywali. Podejrzewam, że ze względów bezpieczeństwa. Dlatego na przykład podczas mecza w Quidditchu były wersje animowane aktorów, mieszane z samymi aktorami, aby wyglądały jak najbardziej prawdziwie. I myślę, że na tym zakończymy ten odcinek. Słuchajcie, dziękuję wam za uwagę. Mam nadzieję, że was zaskoczyłem. Również chciałbym podziękować wszystkim osobom, które pomogły mi stworzyć ten odcinek. Dziękuję za wiadomości i komentarze. Naprawdę dziękuję. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować ten kanał, aby być na bieżąco z moimi odcinkami. Wbijcie na moją grupę, która jest w opisie tego filmu. No i jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to ocencie go kciukiem w górę. Jeżeli nie, to oczywiście kciukiem w dół i napiszcie w komentarzu dlaczego. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Miłego dnia, miłego tygodnia, wszystkiego miłego. Cześć, na razie.